Siemanko, z tej strony Maxa. Dzisiaj sobie pogramy w grę pod tytułem, jak ta gra się tam nazywało? One Armed Robber. W dzisiejszym odcinku będziemy obrabować sobie bank. Mam tutaj 91 tysięcy, nie wiem, to nie jest aż tak dużo pieniędzy w sumie. Zaczynamy naszą gierkę. Zrobimy to na cicho. Ja już obrabowałem jeden raz bank. Bank jest trudny do obrabowania, zrobimy sobie to na cicho. Taki trochę taka informacja. Będę oceniać właśnie skiny z Robloxa, więc piszcie tam w komentarzach skiny w Robloxa, będę ja sobie tam oceniać od 1 do 10. No i co mówiąc, no to piszcie też pytania jakieś, na przykład kiedy pokażesz twarz i takie inne, ile masz lat, ja wam na to odpowiem. No i takie inne pytania, no co będzie jakaś tam seria z tamtej gry. No i takie inne rzeczy, więc piszcie tam pytania i takie inne. Dobra, to tam to jest kamera, widzowie, więc jak właśnie w to gracie, no to ja wam pokażę, jak to obrabować łatwiutko. Będzie tutaj dużo alarmów. Po pierwsze, widzicie tą kamerę? Szybko przebiegacie, jak ona nie patrzy. Idziecie na sam dół, kompletnie na sam dół. Dobra, lecimy. Teraz macie tutaj kamerę. Robimy sobie tak. Ziomek, nie mieliśmy tak zepsuć tego. Mamy tutaj Stefcia. O kurde. Zdejmijcie sobie tą kamerę też. Dobra, zdejmijcie sobie tą kamerę, no to będzie po prostu dobrze. Ja wam polecam zdjąć tą kamerę, ale to zaraz. Ja czekam, jak ona się odwróci. Możemy to teraz zrobić. Dobra. Robimy sobie tak teraz, otwieramy to i robimy tak szybko. Związujemy ich. Dobra, związaliśmy ich, więc mamy teraz to z głowy. Teraz to robimy. Dobra, więc otwórzcie sobie to. Mam tutaj innych. Save. Teraz idziemy sobie w jedno miejsce, czyli tutaj. O, no tutaj.
Go musicie sobie zdjąć. Idziemy sobie tutaj i tu. Dobra, teraz lecimy. To jest otwarte? Tak, to jest otwarte, ale tym się w ogóle nie interesujemy. Bierzemy sobie śrubokręt i to. I te drzwi otwieramy. To jest ważne. Widzowie, to już nie pamiętam, jak to się robiło w sumie. Dobra. Wiążecie sobie tego gościa. Mamy kartę do sejfu. Więc sobie możemy tego użyć od razu. Prawie. No jakby nie od razu. Tylko, dobra, bierzemy sobie teraz śrubokręt. Więc idziemy znowu tutaj, bierzemy sobie śrubokręt. Co jest? Dobra, teraz jest ważna rzecz. Tylko nie wiem, czy tutaj się pomylę, czy co. To jest na czerwono. Jak to jest na czerwono, to znaczy, że jak ja to otworzę, no to będzie alarm. Musimy teraz zrobić jedną rzecz. Nie wiem, czy to jest na kartę. Mam nadzieję, że nie oczywiście. Na kartę, czyli musimy teraz sobie znaleźć kartę, którą nie wiem, gdzie ona jest, nie? No i zamykacie sobie jednak to. Tutaj właśnie ja nie pamiętam, co to trzeba zrobić dokładnie. Bo tutaj nic się za bardzo nie dowiecie. Dobra, lecę sobie tutaj. I bierzecie, dobra, związujecie go. I teraz, o, ta kamera tego ziomka nie wykryje. Czekamy sobie, jak ta kamera się odwróci. I teraz szybko przebiegamy. No i teraz macie jeden łatwiejszy moment. Czyli cieszyć się, no. Teraz, o, no tak, musimy jeszcze to otworzyć. Dobra. Więc lecimy teraz sobie tą kartą zieloną do tego pokoju. Otwieramy sobie to. No i przeciągamy na tą dźwignię. Teraz będzie dopiero zabawa. Więc teraz musicie sobie znaleźć śrubokręt, którego wtedy mieliście. Nawet nie pamiętam, gdzie go zostawiłem. Dobra. Nie wiem, gdzie był ten śrubokręt. Będzie fajnie. No bo dla mnie nie fajnie. Pozgubiłem śrubokręt. A jak zgubiłem ten śrubokręt, no to będzie źle. Nie będzie dobrze. Teraz będę musiał go szukać po całej mapie.
O, dobra. Mamy to. Teraz nie będzie tego czerwonego, więc możemy sobie to teraz otworzyć na spokojnie. Nam się teraz nic nie stanie. Nie będzie teraz alarmu, to jest najważniejsze. Otwieramy sobie ten pokój, znaczy te drzwi, no cokolwiek to jest. No i otwieramy teraz safe. I co teraz? Pieniądze. Ja zrobię tak. Idziemy sobie po torbę, którą wcześniej tam dawałem. Dobra, lecę tak. Nie zeskakujcie tędy, bo po prostu tylko umrzecie. Jak tam zeskoczycie, no to umrzecie. Jak podskoczycie jeszcze. Zrobię to tak. Tylko uważajcie na to. Dobra. Mamy teraz torbę. Teraz możemy... Musimy teraz to obrabować tylko, no. Nic trudnego. Jak wpakowanie złota. O, dobra. Najpierw złoto wpakujemy. Ten safe jest naprawdę duży. Więc możemy się teraz cieszyć naszymi pieniędzmi. Złoto jest dużo warte. Więc ja biorę najpierw złoto. Dobra. Teraz wystarczy. Mamy 4 torby. Jedna ze złotem. Więc idziemy do wana naszego. No i zostawiamy pieniądze. Zarobiliśmy 39 tysięcy. No ale teraz idziemy po pieniądze. Jak chcecie też filmy z kamerką, no taką, że mam po prostu w lewym górnym rogu mam kamerkę, no to piszcie w komentarzach, będę nagrywać tam z kamerką, tylko z maską jakąś, nie wiem, wymyślę. Po prostu wszystko piszcie w komentarzach, ja to przeczytam. No i teraz będę trochę mniej nagrywać na YouTube'a, bo mam naukę. No i będzie trochę ciężej. Ale teraz będę się starać codziennie nagrywać filmy. Dobra, bierzemy pieniążki. Dobra, bierzemy hajsik.
Jak najwięcej. Dobra, tyle. Już się nie zmieści nic. Zrobiłem tylko jeden napad niestety. Dobra, mamy 56 tysięcy. Na razie. A no tak, jeszcze torbę muszę wziąć. Więc biorę teraz sobie tą torbę. No i idę. Jak chcecie więcej, no, tej gry, no to piszcie w komentarzach. Zostawcie tam 5 łapek w górę i no i nagrywam kolejną część z tej gry. A nie wiem, zawsze zapominam, jak ta gra się nazywa. Pokażę wam, jak już skończę nagrywać. Jak już po prostu wyjdę do pulpitu. No nie jest to jakiś trudny napad. Według mnie jest łatwy. I wam właśnie nie polecam obrywać jubilera. Jubiler to jest największe niefajne piekło na świecie. Więc nie obrabowujcie jubilera, zacznijcie sobie od banku. Macie już poradnik do banku, więc no, macie łatwo po prostu. Na początku też nie wiedziałem, jak to się robi, ale teraz, wtedy to obczaiłem i teraz sam mogę się podzielić tą informacją. Wystarczy w ogóle? Tak, wystarczy. Dobra. Zrobimy może tam 80 tysięcy, coś takiego. Widać, nasza postać umie jeździć bardzo. A, no tak, zapomniałem o tej torbie. Możemy też sobie to zrobić kiedyś na głośno, ale na głośno, uwierzcie mi, na głośno nie chcecie tego robić. Jak macie alarm, no to polecam po prostu zresetować grę, no bo to się dla mnie nie opłaca. Jak macie alarm, no to przychodzą antyterroryści. Też możecie nie wiedzieć, jak się zbiera te naboje do karabinku. Antyterroryści mają takie naboje i musisz wyjąć karabin i na nie nacelować, wtedy po prostu ci się zabiorą. Też o tym nie wiedziałem i wtedy się męczyłem. A teraz wiem, no i mam po prostu łatwo. Wy nie będziecie mieć takich akcesorii, na przykład taki celownik na przykład do karabinku, albo tłumik do karabinku. Trzeba sobie to kupić za 50 tysięcy. Ja miałem wtedy pieniądze, więc sobie kupiłem. Dobra. Dobra, bierzemy pieniądze i uciekamy. A, właśnie. Nie wiem, czy to jest w ogóle coś warte, te dokumenty. Więc ja wezmę je. Więc mi się wydaje, że one są coś warte. No i teraz możemy iść. Dobra, uciekamy.
Dobra. Ile będzie? 89 tysięcy. Uciekamy. Mam nawet osiągnięcie. Dwa osiągnięcia mamy. No dobrze. 10 minut nam to zajęło, więc dobra, wejdziemy do